Siemano widzowie, tu NatrunYT, to jest kolejny film z tego kanału i dzisiaj jesteśmy na backyardzie. Jak zawsze, ale, ale uwaga, jest pewien, pewien taki tip, znaczy tip, no jest pewne zadanie na dzisiaj: wykatować tire graba, a mianowicie, nie wiem, jak to nazwać, tire ticka, coś takiego. E, no powiedzmy, że to będzie tire grab, po prostu dotknę koła ręką. E, to będzie dzisiejszy cel na tym odcinku, więc co, oglądajcie do końca. Subik, łapa, no i go. Jakby bunny hopa. Ajajaj, dużo czasu było. Ajajaj. No nie puściłem, no. O kurczaczek. Gleba, gleba. Rowerek. Działa, działa. Ale gleb są. Dlaczego ja tego nie nagrałem? Aj, jaj. No nie mogę, no psycha mi nie pozwala. Ach. Dobra, teraz, teraz puszczam już. Teraz, teraz to jest to. Deszcz zaczyna padać, ale bardzo chcę to zrobić. Jo, wolę, no, akurat mnie krzywo wybija. Ajajaj, no idealnie, no. No idealnie, nie no. No teraz było nie, no nie. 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 Zaraz mnie coś... Za hamulec złapałem. Shit. Dobra, puściłem. Aj. Ty, no nie wiem. Aj. Miałem tyle czasu. Aj. Ej, ale dobra próba. To była dobra próba.
Noga, noga, noga! E, ogólnie była gleba, e, krótko mówiąc, przymierzył mi tak rower nogę, <laughs> że nie mogę jej wyjąć. Ale, ale to nie zmienia tego, że dzisiaj muszę to zrobić. <laughs> Nie wiem, to, to, to trochę chore, ale, ale lecę, lecę dalej. Tym razem spróbuję dotknąć koła, chociaż wcześniej też byłem przekonany i co, i gleba. Ale dobra, lecimy. No i co, go. Oj! Dobra, pierwszy skok po glebie, okej? Można wybaczyć. Aj! Oj, oj, oj. Teraz to już przesada. Był taki pion. Ale glebson. <laughs> O kurde. I znowu nie nagrałem.
To jest podchodzimy pod tobogana, to jest był toboggan.
O. Ty ramy tyknąłeś. Łocie beton. Jo. Źle. O, ale dziwnie. O. Oj.